Cztery najbardziej zaskakujące odkrycia zamrożone w lodzie. Numer pierwszy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Alpach wędrowcy natknęli się na zmumifikowane ciało zamrożone w lodzie. Okazało się, że to Ötzi, człowiek lodu, mający ponad pięć tysięcy lat, z zachowanym ubraniem, narzędziami, a nawet pożywieniem. Numer dwa. W dwa tysiące trzynastym roku w Syberii znaleziono niemal idealnie zachowanego mamuta włochatego, który był zamrożony przez ponad czterdzieści tysięcy lat. Jego D N A było tak dobrze zachowane, że naukowcy rozważają próbę sklonowania go. Numer trzy. W dwa tysiące szesnastym roku w Norwegii, dzięki cofającemu się lodowi spowodowanemu globalnym ociepleniem, odkryto miecz wikinga liczący sobie około tysiąc trzysta lat. Numer cztery. Być może najbardziej poruszające odkrycie miało miejsce w dwa tysiące dwunastym roku we włoskich Alpach, gdzie z lodowca wydobyto ciała żołnierzy z czasów drugiej wojny światowej. Ich ciała, mundury i broń były doskonale zachowane.